Witam serdecznie. Po nieudanym początku, który był w meczu z Rzeszowem, mamy tego świadomość, że ten mecz z Unią Leszno jest meczem praktycznie o tlen. I przygotowujemy się w Gorzowie, zawodnicy wszyscy trenują, odbywamy sesje treningowe, jeżeli chodzi o poprawienie startu, współpraca na torze, obieranie jak najlepszej linii jazdy. No i co najważniejsze, też zawodnicy swoje motocykle dają do serwisu. Być może to jest przyczyna też, albo coś tkwi w nich, ale po prostu muszą się jeszcze wjeździć w ten tor, ponieważ jest teraz nowa rola komisarza i ten tor będzie twardszy, także to jest najważniejsze, aby obierali jak najlepsze linie jazdy i jechali szybko. Przede wszystkim starty, współpraca na torze. Pracujemy usilnie. Cała ekipa będzie w piątek na treningu, a jeżeli chodzi o wczorajszy trening, dzisiejszy, dzisiaj będą wszyscy oprócz Iversena. Wczoraj trenował Linus Sundström, który zastąpi Tomka Gapińskiego w składzie, ponieważ roszady jakieś musiałem zrobić, aby to wszystko lepiej się zazębiło, ale przede wszystkim brakuje nam punktów Krzyśka Kasprzaka. Daniel Nermark w Toruniu już było widać, że już dochodzi do swojej dyspozycji. Jesteśmy nastawieni optymistycznie, ale wiemy, że to będzie bardzo, bardzo ciężki mecz i pracujemy usilnie nad tym, nie załamujemy się i przede wszystkim walka, walka i jeszcze raz walka. Początek meczu był w wykonaniu naszych zawodników dobrze, tak samo jak to się odbywało w meczu z Rzeszowem, ale później po prostu tor minimalnie się zmienił, chociaż patrząc po czasach, nie za dużo. Zawodnicy toruńscy bardziej się wjechali, było widać, że bardziej walczyli, ponieważ jeżeli chodzi o same momenty startowe, nie było tak źle jak w meczu z Rzeszowem, ale na trasie, można powiedzieć, byli takie wściekłe wilki w porównaniu do naszych. Próbował Nils Christian Iversen walczyć, ale nie bardzo mu to wychodziło. W ostatnim biegu się spasował, można powiedzieć konkretniej. Bartek Zmarzlik po bardzo dobrym początku, coś jakby w nim siadło, ponieważ motor ten sam, ale wiadomo, już następny bieg troszeczkę ciężej. I jeżeli chodzi o samo mijanie, to ciężko, ciężko w Toruniu. Tomek Gollob zaprezentował się tam dobrze, potrafił. Zresztą Daniel Nermark też zostawił mu trochę za dużo miejsca, gdzie go wyprzedził. Wracając do Daniela Nermarka, myślę, że to taki przełomowy moment dla niego będzie, bo on potrzebował trochę więcej jazdy, więcej takiego luzu, bawienia się tym speedwayem, a nie na siłę i to zaczyna być widoczne. Największa bolączka jest u Krzycha Kasprzaka, który Testuje motocykle, zmienia tunerów i na dzień dzisiejszy jeszcze nie ma takiego optymalnego rozwiązania, ale myślę, że dzisiaj i w piątek już znajdzie to rozwiązanie, ponieważ to jest zawodnik z cyklu Grand Prix, który potrafi jechać, potrafi wygrywać, ale na razie tego nie czyni i to jest dla, można powiedzieć, dla szkody dla drużyny. Ale ten zawodnik zaskoczy i będziemy się cieszyć zwycięstw. Liderzy to jest właśnie podpora naszej ekipy, a reszta zawodników powinna dorzucać punkty i powinniśmy wygrywać mecze i walczyć o jak najlepszy rezultat. Znaczy ja nie chciałbym mówić o punktach, ale zadanie Iversena wiadomo jakie jest. On wchodzi na wyżyny, zawsze przywozi praktycznie trójki. Linus jest w stanie przyjechać z Iversenem na 5-1 bądź na 4-2. Już nie mówię, że będzie jakimś tam liderem, wielkim objawieniem, ale jest to ambitny zawodnik, wojownik i myślę, że powinien nam przynieść dużo radości.
Czy w niedzielę Linus też wystartuje?
Jest taki przewidziany skład, że w niedzielę Linus również wystartuje.
It's always hard to say. I cannot say now how many points I'm going to score. That's impossible. But I'm really thankful that I've been given this chance now to be in the team, and for sure I will go out there in every single race and give everything for my team and for my fans. And now when I've been given this chance to be in the team, I'm going to work really hard, and my plan is to not give it back to someone again. My plan is to keep the place.